Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pewnie już wiele z Was widziało rolkę, którą stawiałam ostatnio. E, także tym razem przychodzę do Was z nową książką, która w Polsce jest niedostępna. A nawet jeśli byśmy chcieli ją zakupić, no to wiecie, no trzeba zamawiać z Anglii, plus y, cło prawdopodobnie, plus jak wiecie, cała wysyłka z Anglii. U nas niestety <clears throat> Brexit się na nas odegrał, więc nie warto tego e, sprowadzać ogólnie. Wychodzi bardzo drogo, e, między sto siedemdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt złotych wyjdzie ta książka. E, ale moja znajoma e, była tak miła, że sprezentowała mi ją, bo miała dwa egzemplarze. Jestem jej tak bardzo wdzięczna, także możemy przejść do tego, co jest w środku i co to za książka. E, mamy tutaj książkę Sary Renae Clark, czyli y, osoba, która stworzyła te takie słynne kostki y, z kolorami, którymi możemy fajnie sobie pomalować. E, także mamy Vibrant Wilds Coloring Book. E, więc e, jak widzicie, jest piękna, bialutka, e, złote wstaweczki, czarna, e, czarny brzeg. Mamy naprawdę piękną, piękną książeczkę. E, także co? Chyba czas zacząć ją oglądać. E, co tu mamy w ogóle w środku? E, także dajcie mi znać od razu, e, jeśli już obejrzycie, co o niej sądzicie i czy to wpada w ogóle w wasze gusta. Także zobaczcie, w środku, e, tak jak z wierzchu mamy mm, fajny, taki biało-złoty, ale mamy też listki zielone. No to już wiadomo. Także przejdźmy sobie teraz do tej książki, co mamy w środku. I zaczynamy piękną, zieloną okładką, e, naprawdę takiej grubej jakości, naprawdę gruby papier. Pierwsza strona, Vibrant Wilds Coloring Book, Sarah Renae Clark. Mhm. Mamy, że wydana w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Design Australia, printed y, China. Bardzo fajny, y, gruby papier. Możemy to naprawdę malować wszelkimi mediami. Co mamy też tutaj informację, że wszelkie media. E, oczywiście nie, nie zaleca tutaj y, alkoholowych markerów, no bo wiecie, no one przebijają. Mamy pięknego, ale to pięknego flaminga. Możemy tu naprawdę się zainspirować, e, zobaczyć, co tu możemy stworzyć, bo no moja głowa od razu, mm, od razu wymyśla sobie, co tutaj stworzyć.
Motylki. Naprawdę, naprawdę piękna książka. Pięknie jest wydana. Obrazy są bardzo proste. Mimo że są rozrzucone na jakiejś całej stronie, to i dalej są bardzo proste. Tutaj też taki podwodny świat i taki naprawdę świetny efekt. Tu mamy też drzewko, mamy dużo kwiatów, co bardzo ostatnio lubię. Ja lubię wydobywać z tych kwiatów coś więcej. Fajny obraz dwustronny z tą ośmiornicą. No, ciekawie można, bardzo ciekawie można wykorzystać tutaj tą przestrzeń. No, myślę, że farby tu się świetnie sprawdzą. Mamy też piękne, hmm, chciałam powiedzieć słonecznik, ale tu są liście i kociak. Tu mamy całą stronę w sukulentach, takich małych. Aż mi język świerzbi, żeby coś powiedzieć o tej stronie, ale e, dobrze, to będzie flip through, ale powiemy coś o tej książce więcej w innych filmikach na pewno. Piękny obraz, naprawdę piękny, to bym na pewno zmalowała. Mam jakieś kwiaty, coś zestaw podróżnika. Nawet domki jakieś się znalazły. Mam jakieś domki. Pełno więcej kwiatów, ale tutaj tak kwieciście jest. Dużo żółci bym tu dała, dużo takiej czerwieni, może różu. No, by było bardzo, bardzo kolorowo. Tą kobietę już widziałam i bardzo ją e, chciałam zmalować, także na pewno któregoś dnia zmalujemy sobie. Mamy też coś bardzo takiego e, do dłubania dosłownie, bo tu takie maleńkie elemenciki. Ja pewnie ominę to wszystko i zamaluję, ale wiecie. E, tutaj mamy, co to jest? Ramki? Ramki na zdjęcia. Bardzo ciekawy sposób. Kolejny, coś bym powiedziała o tej stronie, ale dobrze, ja zostawię to na razie dla siebie. E, w innym filmie coś Wam powiem. E, tu mamy fajną stronę, aczkolwiek nie wiem, czy wszystkie wiórki dałabym radę tak pomalować jednakowo, żeby pięknie wyglądały. I tu na pewno się skupię, żeby to było takie mega delikatne. Może delikatnie złoto, żółć i dużo zieleni. A to są jakieś grzyby. No ciekawe, ciekawe. O, tu mamy jakieś słoniki, także i zwierzątka się więcej pojawia tutaj. No i dużo mam przede wszystkim kwiatów. Jesienne liście, no to też można fajnie stworzyć. Jakieś pnącza winorośli. To jest chyba Japonka jakaś, czy Koreanka. No ale wiecie, chodzi o te kraje azjatyckie. Pięknie to wygląda naprawdę.
Yy, możecie dać znać, jak Wam to się podoba. Bardzo dużo naprawdę kwiatów mam w tej książce. No i te strony tak mnie urzekły, że na pewno te dwie strony będą zmalowane. No ale wiecie, to będzie zmalowane tak jak typowy, typowy słonecznik. Mam nadzieję, że wyjdzie mi w ogóle cokolwiek, bo czasami jest tak, że no nie wychodzi nam zamysł. I tu mam piękny obraz. Plaża, morze. Bardzo ładny, bardzo ładny, naprawdę. I co tu mamy dalej? Monsterę mamy. No to tutaj będzie dużo zieleni na pewno i jakieś może delikatne tło, żeby tutaj e, nic się e, nie, nie tak, no nie mieszało. Fajne mamy cegłę i do tego napis. Taki bardzo, bardzo taki kreatywny. Chętnie bym go zmalowała. Mamy taki dalej jesienny klimacik troszkę. Tak, o tym coś też bym wspomniała, aczkolwiek no... Możecie dać znać, do czego Wam to te strony dwie przypominają. Te drzewka, czy gdzieś widziały się w kolorowance jakieś, bo ja od razu wiem, jaką kolorowankę mam na myśli. Mamy króliczki, mega słodkie, ale to na Wielkanoc zostawimy sobie. Jakieś bukiety kwiatów, tutaj bardzo ładnie to wygląda. Chociaż te ptaki jest tak bardzo, nie wiem, prosto, dziecinnie. Troszkę taki inny klimat bym tutaj wolała. Ogólnie książka jest bardzo prostym, prostą linią namalowana. I zobaczcie, mamy podziękowanie, pełno kwiatów. Taka iście wiosenno-jesienna, bo to pełno kwiatów, pełno, pełno kwiatów, pełno liści, taka iście wiosenno-jesienna książka. I tutaj mamy co? Te strony do testowania. Bardzo fajnie, bo mam fajny, gruby papier. Możemy tu sobie pogreźdać i rozpisywać, co tam trzeba. No i ostatnie mamy te zielone stronki. To jakieś farfocle. Powiem Wam, jeszcze nie otwierałam do końca tej książki, ale już tak patrzę, delikatne zabrudzenie jakieś mają. No i co? Co powiecie mi o tej książce? Może Wam się bardzo spodobała, może nie. Dajcie mi znać w komentarzu, co o niej sądzicie. Ja powiem Wam tak, bardzo ją chciałam, bardzo się cieszę, że ją mam. Bardzo dziękuję Ani za to, że mi ją sprezentowała, że chciała się ze mną podzielić w ogóle tym, bo mimo i tak chciałam ją zamawiać, no ale bardzo, bardzo się cieszę, że mm, udało mi się ją po prostu mieć i to jeszcze bardziej szybko. Także co, ja Wam bardzo dziękuję i dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tej książce i co tutaj sobie może zmalujemy z tym razem. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i lecę nagrywać dla Was dalej. Pa, pa!